Dobra, dzisiaj jak zawsze bunty y, zostały przejebane z kilku stron. Dzisiaj wam pokażę, jak zostały bunty przejebane z trzech stron. Y, Codziennie będzie taki fajny, y, będę pisał, jak zostali przejebani, znaczy będę odcinki y, dawał. Y, Po, potem tak, tak y, jak już y, wszystko cichnie, to będę dawał odcinki z przebit. Na razie tylko pokazuję, jak kurwa liżą nam pałę bunty. E, Było dwa S dwa, yy, się umawialiśmy wczoraj, było dwa S dwa, dzisiaj też było dwa S dwa. Bunty Roxa, oczywiście Roxa upadła i zrobiła y, z tego y, fuzję do y, buntów, ale to cały czas jest dwa S dwa, jak obiecaliśmy, mają dwa S dwa, są przejebani z trzech stron. Jebać ich tak naprawdę, y, dopóki nas nie przeproszą, będą jebani z trzech stron, dopóki im aktywność. Możecie zauważyć, ile buntów jest teraz online. Y, Było ich na początku y, pięćdziesiąt online, teraz jest zaledwie dwadzieścia sześć online. Aktywność ich spada z dnia na dzień. Y, Dopóki nas nie przeproszą, będą tak jebani z kilka stron. Yy, No i yy, tak, bym, bym wziął y, gildię z gildię z nimi, ale oni ma- mieli fuzję do... Yy, Roxa miał fuzję do buntów, no ale i tak bym ich przepierdolił solo. Tylko on, ich wymówką codziennie jest, że my przychodzimy z jakimiś y, randomowymi ty- typami z, dw- z dwoma osobami. Ich to, to jest wymówka. Dzisiaj, y, wczorajszą wymówką było, że y, więcej gildii przyszli. Przedwczorajszą wymówką było, że y, tego, że to była, y, że nie mieli zbiórki, czy jakoś tak. Potem było, że w niedzielę ich przebijaliśmy. Oni różne zbiórki, oni z- różne wymówki mają. Dzisiaj podbiliśmy ich, wczoraj też byśmy podbili ich, no ale mieli zbugowane serce. Y, jak możecie zobaczyć, bardzo łatwo jest ich podbić. Każda gildia ich podbije. Dzisiaj na przykład pomagało im gildia jeden dziewięć osiem dziewięć, zabijała, zabijała mnie. Możecie zobaczyć sobie na moim, yy, jak się bierze gracz M P K D na stronce, możecie zobaczyć, że nas zabijała cały czas. Oni mówią, że przebijali ich te, te gracze, więc trzy S dwa było, yy, pisze mi Mateo, więc to jest trochę ich wymówka, że tepnęli i potem, yy, i to potem mówią, że to jest nasze, ale to jest, przyzwyczaiłem się, cały czas będą wymówki, bo oni wiedzą, że zostali przejebani z kilku stron. I teraz było takie pytanie. My kiedyś zostaliśmy przejebani z dwóch stron, my kiedyś zostaliśmy tak przejebani, że wy mieliście przejście, wyjście, wejście z jednej strony, wyjście z drugiej strony. Mieliśmy kiedyś tak przejebane. Wy tylko max się wbijacie do serca i spierdalacie od razu.
A was jest Bunty i Roxa, więc y, tutaj y, przewaga jest totalna. Przewaga jest totalna, jak możecie zobaczyć na minimapie. Z trzech stron zostaliście rozpierdoleni. Więc nie piszcie mi tutaj, że wy jesteście lepsi, że wy lepiej e, przebijacie. Roxa już rozpadła się, poszła do, do buntów. dwa jest dwa było, rozpierdoliliśmy was. Jebać was, dopóki nie przeprosicie nas, będziecie tak jebani codziennie, dopóki wam nie upadnie y, gildia. Ja by co mogę wam zrobić jeden, na, e, jeden z jeden, ale wy będziecie znowu kurwy pisać, że my to kogoś tepnęliśmy, jak e, zobaczycie jedną osobę randomową z gildii, wy wszystko będziecie każdą wymówkę mówić. A jak będzie jeden na jeden i was rozpierdolimy, to powiecie, że dzisiaj jest kurwa s- niedziela, albo powiecie, że nikt nie grał, albo że powiecie, że my mieliśmy zbiórkę, albo powiecie, że yy, lagi, albo zbugujecie serce, żebyśmy nie mogli. I potem będziecie mówić, że nie zbagowaliśmy serce. Jebać was, yy, będziemy wy, yy, jebać was tak codziennie, codziennie będziecie mieć przebite, codziennie będziecie mieć przebite przez trzech stron, dopóki wam nie upadnie. Idźcie sobie tam na jeden sześć, bo w- na jeden szesnaście, bo słyszałem, że wkrótce idziecie tam. Jak wam, jak was tak jebiecie, jebiemy. Was było dzisiaj sześćdziesiąt online, jak rozpierdoliliśmy was trze- z dwóch stron, było was dziewiętnaście online, śmieszni jesteście. Jebać was, oczywiście E Z S potęga, nikt nas nie przebije z kilku s- stron, m- maksymalnie z jednej to do serca, a potem spierdalacie. Nie umiecie grać. Yy, rozpierdoliliśmy was. Yy, na, pro, I teraz wszyscy tutaj napiszcie proszę w komentarzu yy, J-Bunt i yy, zapalcie im zniczka, bo Kuboid no muszą totalnie naprawić. Ja myślę, że tak osiem skrzynek M E zawsze będą mieli. Yy, żadna gildia nie ma podjazdu. E Z S tam gdzie jest, t- tam wojnę wygrywa. Kiedy byliśmy z Akaczami yy, i niestety z buntami byliśmy, to wygrywaliśmy z fantami. Teraz poszliśmy do fantów, wygrywamy. Tam gdzie jest E Z S, fanty nas przepraszały yy, i yy, Akacze nas przepraszały i błagały o pomoc. Teraz, teraz kurwa czekam na bunty, kiedy będą przepraszać. Dopóki nie przeproszą, rozsypie im się gildia, rozpadnie, rozpierdoli. Przez czterech stron będą jebani. Zawsze jebani będą. Pozdro. Ja by co rekru do gildii E Z S, codziennie zajebista aktywność, codziennie ponad e, w chuj osób. Dzisiaj na, dzisiaj na starcie przebijana mieliśmy ponad e, trzydzieści osób, trz- trzydzieści, ich było sześćdziesiąt i przepierdoliliśmy ich. No, tutaj jest przewaga totalna. Przewaga totalna. Jakbyście, jakbyście od początku edycji nie bugowali serca, to byście już się dawno rozpadli. Ale wy, wy kurwa bugujecie serce. Pozdro byki. Ja by co rekru do E Z S jest. Pozdro, kocham was.